Prowadzona medytacja na rzecz obfitości i dobrobytu z Archaniołem Urielem. Witamy w tej prowadzonej medytacji. Dzisiaj skupimy się na energii Archanioła Uriela, anioła boskiego światła, oświecenia i mądrości. Uriel jest aniołem, który pomoże Ci uwolnić się od wewnętrznych blokad, wnosząc jasność, intuicję i obfitość do Twojego życia. Dzięki swojej ochronnej i oczyszczającej energii Uriel poprowadzi Cię na nową ścieżkę dobrobytu, gdzie każdy Twój krok przybliża Cię do osiągnięcia Twoich marzeń. Znajdź wygodną pozycję, siedzącą lub leżącą. Upewnij się, że Twoje ciało jest zrelaksowane i że nic nie będzie Ci przeszkadzać podczas medytacji. Wybierz ciche otoczenie, w którym możesz czuć się bezpiecznie i chroniony. Teraz zamknij oczy i zacznij zwracać uwagę na swój oddech. Wdychaj powoli i głęboko przez nos, czując, jak świeże powietrze wchodzi do Twojego ciała. Przytrzymaj przez chwilę, a następnie powoli wydychaj przez usta, uwalniając całe napięcie i myśli. Z każdym oddechem pozwól swojemu ciału stawać się coraz bardziej zrelaksowanym, przygotowując się do otwarcia umysłu i serca na przyjęcie energii Archanioła Uriela. Każdy oddech wprowadza cię w głębszy stan spokoju, pozwalając twojemu ciału całkowicie się zrelaksować. Wyobraź sobie, że jesteś owinięty ochronną energią, która pomaga ci uwolnić każdy stres, każdy niepokój, każdy strach. Każdy wydech pozwala ci uwolnić wszystkie napięcia nagromadzone w ciele, robiąc miejsce dla świetlistej energii, która cię otoczy. Poczuj, jak z każdym oddechem zbliżasz się do stanu całkowitego spokoju. Pozwól swojemu ciału coraz bardziej się relaksować, wchodząc w głęboki stan spokoju i otwartości. Jesteś gotowy, aby przyjąć obfitość i dobrobyt, które wszechświat ma ci do zaoferowania. Teraz wyobraź sobie, że jesteś otoczony przez błyszczące złote światło, aurę ciepłego i ochronnego światła, która emanuje z nieba nad tobą. To światło jest energią Archanioła Uriela. Poczuj, jak to światło zaczyna łagodnie opadać i otacza każdą część ciebie. Wyobraź sobie, że to światło otacza cię całkowicie, wnikając w twoje ciało i umysł, jakby było boskim uściskiem, który cię chroni i oczyszcza. Uriel jest aniołem mądrości i oświecenia. Jego spokojna i uspokajająca energia prowadzi cię ku nowemu zrozumieniu siebie i swojego życia. Możesz poczuć jego obecność blisko siebie, jak ciepłe światło, które emanuje miłością, jasnością i zrozumieniem. Poczuj, jak jego energia przenika głęboko do twojego serca, budząc uczucie wewnętrznego spokoju i pewności siebie. Uriel patrzy na ciebie oczami pełnymi miłości, a jego łagodny i uspokajający głos mówi do ciebie: nigdy nie jesteś sam. Obfitość, której szukasz, jest już w tobie. Jestem tutaj, aby poprowadzić cię ku światłu, ku nowej wizji twojego życia i twojego dobrobytu. Porzuć każdą blokadę, która uniemożliwia ci otrzymywanie. Dobrobyt jest słusznie twój i już nadchodzi. Poczuj, jak energia Uriela wchodzi do twojego serca i umysłu, uwalniając każdy strach, każdą wątpliwość, każdą myśl o niedostatku.
Jesteś teraz gotowy, aby otrzymać obfitość, która jest twoja z boskiego prawa. Teraz wyobraź sobie jasne drzwi otwierające się przed tobą. Są to drzwi, które reprezentują przejście od niedostatku do dobrobytu, od niepewności do bezpieczeństwa, od wątpliwości do wiary. Drzwi są wykonane z czystego światła, które świeci i odbija energię Archanioła Uriela. Każdy róg tych drzwi jest utkany z kryształów, które emanują złotym światłem wibrującym w harmonii ze wszechświatem. Uriel prowadzi cię do drzwi, a gdy się zbliżasz, poczuj jego miłość i ochronę wokół siebie. Oddychaj głęboko i poczuj, jak każdy krok, który stawiasz, przybliża cię do nowej rzeczywistości obfitości. Każdy oddech, który bierzesz, pozwala ci uwolnić się od wszelkiego strachu i ograniczeń. Jesteś gotowy przejść przez te drzwi, gotowy otworzyć swoje serce i umysł na wszystkie błogosławieństwa, jakie wszechświat ma dla ciebie w zanadrzu. Gdy zbliżasz się do drzwi, Uriel uśmiecha się łagodnie i zaprasza cię do zrobienia kroku naprzód. Gestem miłości i współczucia zaprasza cię do przejścia przez te drzwi do nowego świata możliwości. Wyobraź sobie, że przechodzisz przez drzwi, a gdy to robisz, poczuj, jak światło całkowicie cię otacza, unosząc każdy ciężar, który dźwigałeś. Całkowicie przenika cię uczucie spokoju, dobrobytu i wolności. Wkroczyłeś do krainy, w której obfitość jest nie tylko możliwa, ale i naturalna. Każdy krok, który stawiasz, przybliża cię do realizacji twoich marzeń. Światło, które cię otacza, jest uniwersalną energią obfitości, gotową do zamanifestowania się w twoim życiu. Poczuj przepływ dobrobytu wokół ciebie, ponieważ każda twoja część dostosowuje się do tej energii. Przejdź przez tę krainę obfitości, czując energię wszechświata, która cię wspiera. Każdy krok przybliża cię do dobrobytu, którego szukasz. Każdy kwiat, każde drzewo, każda fala światła, którą widzisz po drodze, jest symbolem błogosławieństwa i bogactwa, które na ciebie czekają. Uriel towarzyszy i prowadzi cię do fontanny światła, która płynie w centrum świetlistego ogrodu. Woda, która wypływa z fontanny, jest złota, lśniąca, a każda spadająca kropla jest symbolem obfitości i dobrego samopoczucia. Dźwięk płynącej wody jest relaksujący i uspokajający, zapraszając cię do zatrzymania się i słuchania. Podejdź bliżej fontanny i usiądź obok niej. Patrz, jak złota woda płynie łagodnie, niosąc ze sobą całe piękno i obfitość, które cię otaczają. Każda spadająca kropla jest symbolem dobrobytu wkraczającego w twoje życie. Wyobraź sobie, że każda myśl o niedostatku, każde zmartwienie o pieniądze i sukces jest oczyszczane przez tę złotą wodę. Każda ograniczająca myśl rozpuszcza się, gdy otwierasz się całkowicie na bogactwo. Uriel mówi do ciebie cicho, obfitość jest już twoja. Musisz tylko pozwolić sobie ją przyjąć. Wszechświat jest gotowy zaoferować ci wszystko, czego pragniesz, ale najpierw musisz to przyjąć z otwartym sercem. Jesteś godzien każdego błogosławieństwa.
Wyobraź sobie, że zanurzasz dłonie w złotej wodzie. Poczuj energię dobrobytu wnikającą w każdą komórkę twojego ciała. Każda komórka jest teraz naładowana obfitością, gotowa na przyjęcie tego, czego pragniesz. Każda myśl o obfitości, którą teraz masz, zapuszcza głębsze korzenie w tobie, przygotowując twoje życie do urzeczywistnienia tego, o czym zawsze marzyłeś. Wyobraź sobie teraz, gdy siedzisz obok złotej fontanny wody, że każda część twojego ciała jest otulona tym ciepłym i błyszczącym światłem. Poczuj, jak złote światło wnika w ciebie, jak rzeka energii, która wpływa do każdej komórki twojego ciała. To światło, które oczyszcza, które ożywia i które transformuje. Każda cząstka twojej istoty jest całkowicie wypełniona pomyślną energią wszechświata. Złote światło fontanny płynie łagodnie, gdy uwalniasz każdą blokadę, każdą barierę, która uniemożliwia obfitości swobodny przepływ do twojego życia. Poczuj, jak twoja skóra, kości i organy są otulone czystością tej energii. Każdy oddech napełnia cię witalnością i dobrym samopoczuciem. Złote światło wnika w twoje serce, ciało i umysł, przynosząc ze sobą uczucie spokoju, ciszy i otwartości. Każdy zakątek twojej istoty jest teraz oświetlony światłem Archanioła Uriela. Energia, którą otrzymujesz, to nie tylko światło fizyczne, ale także energia duchowa, która łączy cię z przepływem obfitości wszechświata. Każda część ciebie teraz jest zgodna z tą energią dobrobytu. Poczuj, jak twój umysł jest otwarty, twoje myśli wolne od wszelkich ograniczeń i lęków, które cię powstrzymywały. Każdy lęk, który miałeś o pieniądzach, szczęściu, sukcesie, teraz się rozpuszcza, robiąc miejsce dla wiary i zaufania. Twój umysł jest czysty, twoje pragnienia są czyste, a twoje serce jest gotowe na przyjęcie. Teraz, gdy czujesz się całkowicie otulony złotym światłem, wyobraź sobie, że otrzymujesz to, czego zawsze pragnąłeś. Wizualizuj w swoim umyśle swoje życie manifestujące się dokładnie tak, jak zawsze o tym marzyłeś. Zobacz siebie żyjącego życiem pełnym obfitości, gdzie każde twoje pragnienie spełnia się z łatwością i wdziękiem. Wyobraź sobie nową okazję do pracy, która przychodzi ci na myśl, taką, która nie tylko zapewni ci źródło dochodu, ale także głębokie i satysfakcjonujące spełnienie. Poczuj radość z rozpoczęcia kariery, która napełnia cię pasją i entuzjazmem. Kontynuując wizualizację tego dostatniego życia, wyobraź sobie również siebie otoczonego miłością. Wyobraź sobie kochające i spełniające relacje, które odżywiają twoje serce, przynoszą ci radość, zrozumienie i wsparcie. Zobacz siebie w relacjach, w których panuje harmonia, wzajemność i szacunek. Każde połączenie, które teraz nawiązujesz w swoim życiu, jest wspierane przez przepływ bezwarunkowej miłości, która pozwala ci rosnąć i prosperować. Wyobraź sobie również doskonałe zdrowie, które daje ci energię i witalność. Poczuj, jak twoje ciało staje się silniejsze, zdrowsze i bardziej witalne. Każdy organ, każda komórka twojego ciała jest wypełniona pozytywną energią, a twoje zdrowie rozkwita z każdym mijającym dniem.
Poczuj dobre samopoczucie, które cię przenika, gdy przygotowujesz się do życia, jakiego zawsze pragnąłeś, życia równowagi, radości, dobrobytu i zdrowia. Gdy to sobie wyobrazisz, poczuj radość, którą poczujesz, gdy zobaczysz, jak twoje marzenia stają się rzeczywistością. Każdy mały szczegół twojego życia jest zgodny z obfitością i sukcesem, które tworzysz. Każdy krok, który stawiasz, przybliża cię do całkowitej realizacji twoich marzeń. Zobacz, jak twoje życie przekształca się w żywą manifestację powszechnej obfitości. Teraz, gdy ta wizualizacja się pogłębia, powtarzaj w myślach lub na głos, z stanowczością i przekonaniem: jestem gotowy przyjąć obfitość. Zasługuję na dobrobyt, miłość i szczęście. Bogactwo napływa do mojego życia w każdej możliwej formie. Poczuj, jak każde wypowiadane przez ciebie słowo głęboko w tobie rezonuje jako potężna afirmacja, która dostosowuje twoją istotę do przepływu obfitości, która cię czeka. Każde wypowiadane przez ciebie słowo jest kolejnym krokiem w kierunku urzeczywistnienia twoich marzeń. Gdy powtarzasz te afirmacje, poczuj, jak twoja energia staje się coraz potężniejsza, jakby każda komórka w twoim ciele reagowała pozytywnie. Każde wypowiedziane słowo przybliża cię do uniwersalnego przepływu obfitości. Każde wypowiedziane przez ciebie afirmacje potwierdzają twoje prawo do otrzymywania, twoje prawo do rozkwitu. Światło Uriela otacza cię całkowicie, ponieważ przygotowuje cię do otrzymania wszystkiego, o co prosiłeś i czego pragnąłeś. Każdy oddech, który bierzesz, przybliża cię do urzeczywistnienia tego, co stworzyłeś w swoim umyśle. Każda pozytywna myśl, którą masz, staje się nasieniem zasadzonym we wszechświecie, gotowym do wykiełkowania i wzrostu w obfitości. Wyobraź sobie, jak ten strumień dobrobytu będzie płynął do twojego życia płynnie i naturalnie. Każdy krok, który robisz od tej chwili, jest krokiem w kierunku realizacji twoich marzeń. Każdy oddech, który bierzesz, przybliża cię do twojej nowej rzeczywistości. Poczuj energię wszechświata działającą dla ciebie teraz. Każda okazja, której pragniesz, nadchodzi w twoją stronę. Każdy zasób, którego potrzebujesz, jest już w drodze. Każdy związek, którego pragniesz, już się manifestuje. Wszechświat odpowiada na twoje intencje, a energia Archanioła Uriela prowadzi cię w twojej podróży do obfitości. Zatrzymaj się na chwilę i poczuj wdzięczność za wszystko, co już nadchodzi. Poczuj wdzięczność za każdą okazję, za każde błogosławieństwo, za każde bogactwo, które nadchodzi. Każdy oddech, który bierzesz teraz, jest aktem wdzięczności za obfitość, którą wszechświat ci oferuje. Poczuj, jak twoje serce wypełnia się radością i pokojem, gdy energia obfitości swobodnie przez ciebie przepływa. Kontynuując powtarzanie afirmacji i otwierając się na przyjmowanie, pamiętaj, że obfitość jest twoim naturalnym prawem. Nie musisz robić niczego szczególnego, aby na nią zasłużyć, po prostu musisz być gotowy, aby ją przyjąć z otwartym sercem.
Wszechświat odpowiada na Twoje serce, Twoje intencje, Twoją wiarę. Jesteś gotowy, aby przyjmować, a obfitość jest gotowa, aby płynąć do Ciebie w każdej chwili. Za każdym razem, gdy praktykujesz tę medytację, pamiętaj, że obfitość jest Twoją naturą. Nie musisz jej szukać poza sobą. Jest już w Tobie, gotowa do zamanifestowania. Poczuj głęboką wdzięczność za energię, którą Uriel wniósł do Twojego życia. Każdy oddech, który teraz bierzesz, przybliża Cię do dobrobytu, na jaki zasługujesz. Powoli przywróć swoją świadomość do teraźniejszości, czując, że Twoje ciało jest lżejsze, a umysł jaśniejszy. Każdy krok, który podejmiesz w swoim codziennym życiu, będzie teraz prowadzony przez światło obfitości. Jesteś gotowy, aby otrzymywać, gotowy, aby żyć dostatnim życiem. Weź kolejny głęboki oddech i gdy poczujesz się gotowy, powoli otwórz oczy, wciągając w siebie energię obfitości i dobrobytu. Namaste.